Siema, z tej strony AdamekTV, a to jest już drugi dzisiaj już poradnik zresztą do LoL'a, jak wgrać, no jak tym razem wgrać skiny jakieś za pośrednictwem zresztą programu LOL Skin Installer, czyli tak samo jak te dodatki nasze świąteczne, których ja nie odinstalowałem, no więc na przykład tu mamy Branda. On coś tam będzie robił. To są niektóre takie fajne, niektóre głupie. O więc nie wiem, wybierzemy sobie nie Kog'Maw. To Nocturna weźmiemy. Czekamy, aż się załaduje i tu mamy wszystkie Nocturny, jakie są. Ultimate straszny Nocturne, czyli nasz straszny Nocturne. Full Partitions, czyli że mamy go jakby, no, mamy go w tej chwili w pełni dopracowanego. No więc przeciągamy go sobie. Tutaj możemy go gdzieś wypakować, ale mi się nie chce. Przeciągamy, czekamy. Tu mamy nazwę. Ja tu napiszę straszny Nocturne. Jak widzicie, tu mamy Nocturna, klikamy install, save. Jak widzicie, tak możemy znaleźć każdą skórkę, mieć ultimate'a skórkę. I zaraz ukaże chyba się poradnik, co zrobić, żeby też, wiecie, ktoś będzie miał taką oto skórkę. Chyba że po prostu zobaczę, więc ja jeszcze sobie wgram jakąś Oriannę skórkę, coś tego typu. Dobrze, jak widzicie, to są skórki do Orianny. Możemy sobie wziąć, jaką chcemy. Mi się ta podoba bardzo. Tą Roko Oriannę chyba wezmę. Tak, wezmę Roko Oriannę. Okej, jak widzicie, nie wykazało nam żadnego błędu, jest wszystko dobrze. I przyciągamy Roko Oriannę. Chyba niedługo coś dla was z Nocturna nagram. To jest taka fajna Orianna chyba.
Down. I ogólnie gdy chcemy odinstalować, to zaznaczamy tu tą klamerkę jakby i klikamy uninstall. No więc link do tego będzie w opisie. Mi się przypadkowo włączyła, dobra. No to link do tej stronki oto w opisie będzie i to tyle. Dam jeszcze do tego link w opisie, gdyby ktoś nie oglądał wcześniejszych poradników. To tyle, cześć.